To jest moja ocena.
A Waldemar Żurek na ministra sprawiedliwości.
No to też jest z deszczu pod rynnę.
A może pan to rozwinąć, panie prezesie? Bo to jest taki sędzia, który szczególnie dużo ucierpiał od Prawa i Sprawiedliwości.
Wie pani, to jest tak,
A co jest w tym śmiesznego, pani posłanko?
że znaczy, to jest, a co pani tutaj posłanką zwraca uwagę?
Nie jest tak. Nie, pytam.
Od tego pani jest tutaj?
Pytam, dlaczego się pani śmieje.
Dziękuję pani, do widzenia.
Widzicie, jak się dziad zapowietrzył? Przecież to jest rasowy agent K G B, wyszkolony przez Wasina, czyli wyszkolony też w opanowaniu uczuć, w takich stresowych sytuacjach. Zresztą stary wyga parlamentu, z różnych bojów z dziennikarzami. A zobaczcie, jak mu ciśnienie puściło, jak popuścił i zamiast zatknął się, jak, jak to prześladowany, co pani tu robi, wyjść i uciekł, nie? Także to pokazuje, że naprawdę jest strach. Wśród bandziorów pisowskich jest strach i niech się boją.